Cześć kochani, witajcie na kanale C C Z, czyli Czas Coś Zrobić. Ja mam na imię Marcin i zapraszam Was na dzisiejszy odcinek. Moi drodzy, dzisiejszy odcinek jest odcinkiem specjalnym, em, tak zwanym challenge'em. W tym challenge'u bierze jeszcze udział, biorą jeszcze udział dwa kanały. E, Tomek z kanału S W G, czyli Stolarnia w Garażu, i mm, Darek z kanału Drewnuino. Jakie są zasady challenge'a? E, budujemy bez prądu, bez kabla. E, może bez kabla bardziej, bo bez urządzeniami e, zasilanymi e, akumulatorowo, ewentualnie narzędziami ręcznymi. Mm, no i co? I druga zasada, e, budujemy organizer. Jak już widzicie tutaj, ja mam tutaj wyrysowany cały plan działania, więc tym razem jestem przygotowany. Moi drodzy, tutaj już widzicie narzędzia, którymi będę dzisiaj pracował. Myślę, głównie tymi narzędziami będę pracował. Tutaj już mam przygotowane kilka elementów. Z tego chyba zrobimy jakąś klejonkę na szybko. Tu, jak wspomniałem, gotowy plan działania. Więc plan na razie odkładam. Część narzędzi chowam. Tutaj dodatkowe deseczki, e, leżą. Em, Jest to drzewo dębowe, które było gdzieś tam przygotowane. Miało iść na opał, ale nie pójdzie na opał, przygotujemy z tego coś fajniejszego. Więc
Więc pierwsze prace rozpocząłem nad klejonką. Wziąłem szlifierkę mimośrodową od grafita na akumulator i sobie ładnie poszlifowałem drzewo. Przed sklejeniem elementów postanowiłem najpierw je przyciąć na odpowiednią długość, a następnie użyłem kleju szybko schnącego firmy Patex, co miało przyspieszyć kolejne prace.
Teraz zaczynamy szlifowanie deski, z której zbudujemy podwozie organizera.
A teraz, moi drodzy, frez od Worcrafta o średnicy trzydziestu pięciu milimetrów akcji i wiercimy sobie cztery otwory pod koła.
Moi drodzy, klejonka wyschła. Znów szlifiereczka, trochę przeszlifujemy.
W trakcie prac pomyślałem sobie, że skoro buduję organizer w kształcie samochodu, no to powinien mieć szyby, więc narysowałem sobie kształt i zacząłem frezować. Jak to wyszło, ocencie sami.
Moi drodzy, teraz przygotowania do kolejnej klejonki, a więc szlifujemy i kleimy. A co kleimy? A kleimy tył naszego pojazdu.
Moi drodzy, ponieważ jestem kiepski w frezowaniu, że tak powiem, z ręki, zrobiłem sobie taką konstrukcję, żeby w miarę prosto to wyszło. No ale zobaczymy, jak to wyjdzie, więc sprawdźmy to. No.
Skoro budujemy organizer w kształcie samochodu, postanowiłem wyfrezować coś na kształt chłodnicy, a później będziemy szlifować i frezować. Czy ktoś nie nagrał już takiej piosenki? Szlifowanie, frezowanie? No dobra, w końcu czas się wziąć za poważną pracę. Skoro jest to organizer na kredki, ołówki i inne tego typu artykuły, postanowiłem wziąć frez trzydziestkę piątkę od Worldcrafta i znowuż wyciąć otwór, wywiercić otwór, w którym będziemy mogli przechować wcześniej wspomniane artykuły.
A teraz, moi drodzy, wcześniej sklejone drewno przyciąłem na odpowiednią długość, następnie wyfrezowałem w niej miejsce na kartki, a później wziąłem wkrętarkę, wiertło i przygotowałem wieszak na taśmę klejącą, a następnie wywierciłem otwór pod nożyczki.
A teraz, moi drodzy, chyba już ostatnie frezowanie krawędzi, ale ostatnio bardzo lubię robić tą czynność, więc frezujmy. Teraz trzeba zacząć budować koła, więc wziąłem dwa odpady desek sosnowych, do tego najmniejsze frezy, jakie miałem w warsztacie oraz otwornicę. Do połączenia elementów nadwozia z podwoziem wykorzystałem konfirmaty. I teraz, ponieważ baterie grafita oraz Parkside'a się rozładowały, do akcji wchodzi Bosch i koła. Koła montujemy na wasze ulubione czarne wkręty. A teraz z patyczków do sushi buduję ograniczniki do papieru oraz elementy przypominające rury wydechowe.
A teraz mazak służący do ukrywania zarysowań na meblach posłuży nam do zamalowania szyb. A teraz już na koniec zrobimy otwory przypominające światła i bierzemy się za olejowanie.
Tak widzicie, moi drodzy, zakończony dzisiejszy challenge. Jestem ciekawy, jak wyszło to chłopakom. U mnie jest straszny bałagan, ale jest już dzisiaj bardzo późno, więc nie będę tego sprzątał. Ja Wam wrzucę, może tak będzie lepiej. Ja Wam, słuchajcie, wrzucę zdjęcia, jak ten organizer wygląda w użytku. Ale to za kilka minut, zaraz pewnie tutaj zobaczycie to. I co, dzięki koledzy, e, dzięki Tomek, dzięki Darek, e, że wystąpiliście ze mną, że braliście razem ze mną udział w tym challenge'u. Jestem ciekaw waszych projektów, e, oceniajcie oczywiście, subskrybujcie nasze kanały. Cześć, hej!